Hej, siemaneczko, z tej strony McAbra i witam was bardzo serdecznie w, no, drugim na moim kanale odcinku z serii e, Battlefield Fuck trzy. E, dzisiaj zagram sobie znowu na kanałach NoShar. <clears throat> No bo chciałem wam pokazać, nie wiem, czy, czy coś w tym stylu, no że już, nie wiem, może troszkę się nauczyłem grać, no, może choć troszkę. Na razie mam statystyki szesnaście do trzech, bo już trochę chwilkę tu gram. Um, I co tu jeszcze mogę powiedzieć, że gramy sobie bronią U M P, e, U M P, tak, U M P czterdzieści pięć chyba to się tak zwie. Czy jakoś tak. I, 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 i co, no powiedzmy, że gramy jako tako. Już em, chyba się nauczyłem całkiem nieźle, przynajmniej na tej mapce grać. Yy, mam już rangę, to jest moja ranga, to jest, o ile się nie mylę, pułkownik pięć, więc już całkiem nieźle. No i co, tam jest... O, fuck, fuck! Lol, dziesięć procent życia. Kampimy tu. Kampimy, kampimy. Niech nam się ży- życie zrespi. Okej, okej. Rzućmy granata, bo i tak zaraz zginiemy. Fuck! Fuck! Dobra, żyjemy. Żyję, żyję, jeszcze żyję. Nie wiem, jak to możliwe, ale jeszcze żyję. Dobra, wychodzimy. Nieważne. dwadzieścia trzy do trzech. No, nice, całkiem ładnie. Mm, troszkę żałuję, że wam nie pokazałem, y, jak doszedłem do, na początku, nie wiem, tam z piętnaście do dwóch, piętnaście do jeden, nie wiem, ile tam było. Jak do tego doszedłem. Troszkę szkoda, no ale jednak mm, nie pokażę wam teraz, no bo, no bo, no bo, no bo nie. Bo był ktoś u mnie, fuck, z Magnuma w pokoju, no i nie miałem jak zacząć i dopiero zacząłem przed chwilą, jak to sami widzicie. Um, lol. Chciałem go z noża, ale coś mi nie wyszło, what the fuck, co to było? Um, co mogę jeszcze powiedzieć, że na pewno będę troszkę dziwnie to komentować, bo jest to, jakby nie patrzeć, rozrywka naprawdę zacięta. I jest tu trudno wszystko ogarniać naraz i komentarz, i zarówno jeszcze grę na dość wysokim poziomie. What the fuck? Przecież zacząłem pierwszy strzelać. <laughs> Dobra, nieważne, gram dalej. dwadzieścia sześć do pięciu, czyli całkiem spoczko. I myślę, że ten film potnę na jakieś tam kawałeczki, żeby to jednak z pół godziny nie trwało. Tylko żeby to było w miarę do obejrzenia, ta długość. Fuck, fuck, no! Jak to? Mm. Gram sobie właśnie na kanałach na trzydziestu dwóch slotach, więc jest dość dynamiczna ta rozgrywka, no i sami to widzicie, że dużo się dzieje dość.
Okej, o, Wojtek, ja go znam skądś, ja go skądś znam. Nie zdążyłem, żal. Nie! Mm, znowu. No dobra. Czy jestem pierwszy na serwerze? Tak, jestem pierwszy na serwerze, mam najwięcej punktów póki co. No fuck! Jezus, jaka tu jest rzeź. Ups. Wybuchnij, wybuchnij i teraz można. Okej. LOL! Tu jest noob. Odwróćmy go, żeby nie było lipy. trzydzieści trzy do siedmiu, no powiem wam, że całkiem ładnie idzie, naprawdę. Um, tam jest jakiś koleś. No i niestety minus mojej broni. To, że na daleki zasięg jest beznadziejna. No, nie powiem, że słaba, tylko beznadziejna, bo naprawdę muszę wpakować pół magazynku, żeby w ogóle go to zabiło. Więc jest naprawdę słaba na daleki dystans. Uciekajmy, bo tu ktoś nas chyba gonił. Mm, nie zdążyłem, miał latarkę, no trudno. E, a troszkę mnie oślepił. Ale lecimy dalej. Już dwieście tykietów załatwiliśmy, a załatwiłem póki co trzydzieści cztery. Więc rozgrywka jeszcze trochę i dobiegnie do końca. Mam nadzieję, że oczywiście my wygramy, nasz, moja drużyna. I na to się zapowiada póki co. A, mu się padło. Tu jest gość, gonimy. Fuck, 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 fuck. Mm. No jak widać, wyszedłem za bardzo i ciut mnie poharatali. trzydzieści siedem do dziewięciu. Wygrywam o dość dużo z... Fuck, o lol. Ale mnie pocisnął, ja bym tu uciekał lepiej. Nie! Znowu ten sam sito, jakiś noob, kurde. Nie ma co się przejmować, lecimy dalej. Mm, nie, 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 nie. Okej. B F O Light, on dobrze mu idzie. No, on ma osiemnaście do czterech, czyli nie tak źle. Mam granata, rzućmy zawsze co. Ale widzę, że ten B F O Light strasznie spami. Spamer. Dobra. Przejdźmy się tu.
Hmm, on gdzieś tu był, już go nie ma. Aha, tu dalej nasz jest, więc... Okej. Lecimy dalej. czterdzieści do dziesięciu, ratio cztery, wow. Okej. No serio, przepraszam was, um, jakby ktoś miał... Aj, żal. Jakby ktoś miał rozkminkę, czemu tego początku nie nagrałem, no to przepraszam was, no ale no naprawdę, nie, nie miałem jak, no. Tak jakoś wyszło. LOL! Ale mi przyfasolił w łeb, what the fuck, ja się tu wolę skryć. Bo jeszcze mi znowu przywali. LOL, to mój, nie zauważyłem. Psy, <laughs> makabra ogar. Tu pobiegnij. A, już go zabi... LOL. Lecimy, lecimy, lecimy. O, ja tu widzę, tu widzę. No, przecież byłem schowany. Jaki mam ping? pięćdziesiąt sześć. Zawsze jak tutaj sobie grałem, w sensie tu się kampiłem, nikt mnie nie zabijał, nikt. Ja i mój ping, lagi, wszystko naraz. Naprawdę cztery procent? Dobra, nieważne. No zabij. No nie! Nie dam się znowu zabić, no. Nie, respimy życie i czekamy. Okej. Wal się. Nubie. Nie, no nie! To nie mój! Lol, myślałem, że to mój. Dobra, dobra. Tu widziałem nubka. A, już mu się padło. czterdzieści cztery do trzynastu. Raczej troszkę spadło, ale nieznacznie dalej. Więc polećmy sobie tu. O, ładnie hedzik wszedł. Czy tam ktoś jest? Nie, chyba nie. Okej, <laughs> znowu tego samego, lol. Dobra, wiecie co? Pobiegnijmy tam. A, już go ktoś przede mną odrodził. No, maj, uciekać. jeden procent życia. Ale już się kończy. Jeszcze dziesięć stykietów i koniec rozgryweczki naszej. Więc możemy jeszcze tutaj zaszarżować szybciutko.
Ostatni, ostatni, ostatni. Dobra, wygraliśmy, dziękuję bardzo. Tak, twój zespół wygrał, nice. Zobaczymy zaraz, jakie były statystyki. czterdzieści dziewięć do trzynastu, no... <laughs> Jakby to powiedzieć, powiedzmy, że mam jakiegoś tam minimalnego skilla. Chociaż, chociaż no, jak to uważa, no bo znam osoby, co by miały czterdzieści dziewięć czy tam pięćdziesiąt do trzech, no ale cicho. <laughs> Jestem tu Minecraftowiczem, nie graczem Battlefielda zbytnio, chociaż lubię popykać w gierkę. Jakie statystyki? Wynik na minutę czterysta jedenaście. Zabici na minutę trzy przecinek dwadzieścia osiem i stosunek zabić ratio prawie cztery. Najdalszy headshot trzydzieści metrów powiedzmy. A ile brakowało do drugiego gościa na serwerze? No widzicie, ponad tysiąc trzysta punktów. Więc dobra, to by było na tyle. Ja już następnej rundki nie nagrywam. Jeżeli chcecie więcej Battlefielda, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Na razie i do następnych materiałów.